Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Wiem, że po tytule już <laughs> możecie się domyśleć, z jaką książką będziemy się w tych znowu smutnych czwartkach spotykać. I pewnie pamiętacie, co powiedziałam w ostatnim filmiku. Jak nie, to Wam przypomnę. I powiem Wam szczerze, że chyba ten dark romans to jest coś, co będę odkładała na jakiś czas, bo chyba mam dosyć. I tak, minęły trzy miesiące. I ja w tym czasie przeczytałam jedyne osiem <laughs> dark romansy.
Sexy.
Także ma to sens, co powiedziałam. I tak naprawdę dzisiaj mieliśmy w ogóle mówić o innej książce. Oczywiście standardowo osoby poniżej osiemnastego roku życia papa, a pozostałych zapraszam dalej. I mieliśmy tak naprawdę mówić o Skin of a Sinner. Natomiast będziemy sobie brali na tapetę Ocalałe serca od Jennifer Hartmann. I tutaj tak, Papierowe Serca są wydawnictwem tej książki, która jest tak naprawdę dosyć dużą nowością na naszym rynku. I od razu jak zobaczyłam, że jest premiera, gdzieś wiedziałam, że za jakiś tydzień, dwa będzie premiera i patrzę, ok, to dzisiaj miałam chwilę wolnego, stwierdziłam, że pójdę sobie do Empiku i tą książkę po prostu sobie kupię. I właściwie od razu zaczęłam ją czytać, ponieważ wiedziałam, że kilka youtuberek anglojęzycznych, które czytają romanse, dark romanse, mówiły, że to ich ulubiony dark romans, więc to było już zaciekawiające dla mnie. A po drugie, no ta historia rzeczywiście, premis wydawał się dosyć jakby inny i ta część dark zupełnie z innej strony pochodzi. Także tutaj nie, nie przedłużając, nie będę mówiła o tym, dlaczego w ogóle po tą książkę sięgnęłam, tylko już przejdźmy do samej książki. W ogóle anglojęzyczny tytuł Still Beating bardziej chyba pasuje, tak naprawdę. Ocalałe serca, no mogło być lepiej z tym tłumaczeniem, ale powiedzmy, że no nic z tym nie możemy zrobić. Natomiast rzeczywiście ta okładka dużo fajniej chyba oddaje niż ta pierwotna, którą widziałam z takimi łańcuchami, wiecie. To, to ta podoba mi się zdecydowanie bardziej. Oczywiście jest też oznaczenie osiemnaście plus, fajnie, natomiast jest takie ratio, czy książka jest sweet, spicy czy hot i ta jest oznaczona jako spicy. No i powiedzmy, że to też ma jakiś sens w przełożeniu. I o czym mówi nam ta historia? Mamy dwóch głównych bohaterów, wokół których ta historia będzie się kręciła. To jest Corabel i Dean. I to są dwie osoby, które właściwie nie znoszą się od czasów liceum. Natomiast na nieszczęście naszej Corabel Dean jest po prostu narzeczonym jej siostry. Oni spotykają się od piętnastu lat. Dean tak naprawdę chyba nie ma zbytnio rodziny, więc na jakichś różnych świętach i czy na jakichś takich spotkaniach rodzinnych on po prostu był obecny. Oni, nie wiem, robią sobie jakieś pranki. On wrzucał jej pająka w stylu tarantule do buty z jakiejś tam pracowni szkolnej. Z tego co wiem, też gdzieś na przykład pomalował jej samochód przed jakąś rozmową kwalifikacyjną. I takie tam różne dziwne rzeczy były. Ona gdzieś tam udawała, że po prostu dał jej coś, na co jest uczulona i po prostu umiera na podłodze. Także wiecie, on się po prostu mega też wystraszył. Także robią sobie takie pranki, zresztą też jak ze sobą rozmawiają, to on tam gdzieś ją nazywa kujonką, ona coś tam. Także no gdzieś tam nie przepadają ze sobą, mówiąc oględnie. Natomiast początek fabuły naszej książki znajduje tych bohaterów w jakimś tam barze. Nasza Cora, bo właściwie ona tak preferuje, żeby ją nazywać Cora. Natomiast ten Dean właśnie dlatego, że ona nie znosi pełnego swojego imienia, czyli właśnie Cora Bell, no to on na nią tak mówi, także spoko. To też jest kolejny element tego ich biczowania na siebie nawzajem. No właśnie, wracając do tego baru. No ona tam jest sobie w tym barze, jest też Mandy, jej siostra w tym barze, razem właśnie z Deanem, swoim narzeczonym. No i gdzieś tam oni chyba odjeżdżają wcześniej do domu. Cora jeszcze zostaje, z jakimś tam facetem sobie rozmawia, ale w sumie to się nie klei i ona raczej nie chce zostawać dłużej w tym barze. Jak stwierdza, że sobie jakiegoś tam Ubera zamówi czy, czy, czy taksówkę, to okazuje się, że ukradziono jej torebkę. I dosłownie ma tylko telefon. Nie jest fajnie, musi po prostu po jakąś podwózkę zadzwonić. No i dzwoni po różnych znajomych i tak dalej, niestety nikt nie odbiera. No i w końcu decyduje się zadzwonić do Deana, że być może on, mimo że no jest to ostatnia osoba, do której ona chce dzwonić, no to niestety dzwoni do niego, mówi no, żeby ją odebrał po prostu spod tego baru. I w międzyczasie, kiedy ona stoi pod tym barem, przypałętuje się wokół niej jakiś taki dosyć obleśny chłop, który gdzieś tam lustruje ją wzrokiem, no po prostu totalnie nieprzyzwoicie się tam zachowuje. No i ten Dean podjeżdża i ten nasz nieznany chłop pyta się, czy, czy, czy jesteś chłopakiem, jesteś jej chłopakiem i tak dalej. On nie, nigdy w życiu. Także totalnie zaprzecza. Cora jest taka, okej, spoko, <laughs> mógłbyś być trochę milszy, no ale chyba nie. Także gdzieś tam znowu po prostu wchodzimy w takie ich troszeczkę kłótnie, takie przekomarzania się. No i jadą sobie po prostu w stronę jej domu, tak żeby ją odwieźć. No i wiecie, nagle jakieś Syreny, czy czerwono-niebieskie kolorki. Clearly jakiś chyba policjant chce, żeby zjechali na pobocze. Okej. Nie wiadomo dlaczego. No i tutaj zaczyna się niefajnie, ponieważ ktoś rozwala szybę, próbuje wyciągnąć tą Korę z tego samochodu. Dean tam się rzuca na tego napastnika i no jest tak, jakaś taka szarpanina, po czym zarówno Cora, jak i Dean budzą się w totalnie jakiejś odosobnionej, zawilgoconej piwnicy i okazuje się, że ten creep spod baru ich porwał. No i zaczyna się pierwsza część książki, gdzie tak naprawdę książka jest podzielona na trzy części. Pierwsza część jest z punktu widzenia Cory, czyli opisanie tego, co się dzieje w tej piwnicy, kiedy są w tym zamknięciu. Jest z jej punktu widzenia, z jej strony. Powiem tak już na ten moment, że fajnie by było, jeżeli lubicie tego typu książki, żeby ją przeczytać, więc będę się starała jak najmniej Wam ją zaspoilerować. Nie chcę w sumie zdradzać za dużo. Natomiast no, domyślacie się, że gdzieś tam na w pewnym momencie oni wychodzą z tej piwnicy, jakoś udaje im się uratować i muszą się zmierzyć ze światem na zewnątrz. W pierwszej części mamy tą część z, z punktu widzenia Cory. Oni są po prostu prawie tam półnadzy. No ten chłop ich powiedzmy praktycznie głodzi, no raz dziennie gdzieś tam daje im jakąś kanapkę, trochę wody, mogą umyć zęby na tej zasadzie, pojedynczo ich prowadzi, trzymając gdzieś tam przy ich głowie broń, czyli no po prostu nie mają za bardzo możliwości ucieczki, zresztą też są wygłodzeni, tak, i jakby zmęczeni, no bo jakby jedna kanapka z indykiem dziennie plus trochę wody, no to nie jest raczej coś, co byłoby w stanie sprawić, że dorosły człowiek ma dużo energii. Zresztą wchodzi taka beznadzieja. No na pewno nie są pozytywnie nastawieni do tej sytuacji, w tej piwnicy jest zimno. I oczywiście dzieją się jakieś ataki na tle seksualnym, możecie się domyślać. No ta część pierwsza jest po prostu okropna. No to jest właśnie coś ciekawego w tym kontekście, że ten dark, ta część jakby dark romansu rzeczywiście nie jest romantyzowana, tam są, się dzieją straszne rzeczy i, i to jest dla nas okropne, jak to czytamy, tak? Czyli to nie jest coś, czym się można cieszyć, <laughs> jakieś sceny i tak dalej. Raczej, raczej rzeczywiście dramatycznie. Natomiast no oczywiście też to jest ten moment, kiedy Cora i Dean mogą między sobą zawiązać jakieś takie porozumienie, ponieważ tylko na sobie mogą polegać w tej sytuacji, prawda? No mówię, nie chcę wchodzić w takie szczegóły tego, coś tam się działo. Oni potem wychodzą, stają się totalnie ogromną sensacją, no bo Udało im się uciec przed seryjnym mordercą, tak? Który gdzieś tam im nawet po drodze mówił, że nie są pierwsi w tej jego piwnicy. Tak już wiemy prawie, że od początku, że, że, że on już to robił wcześniej. No i oni tam wychodzą, stają się medialną sensacją, ich zdjęcia gdzieś się pojawiają, są publikowane, są szerowane przez ludzi do innych osób i jest pełno komentarzy na ich temat i oni próbują w tym wszystkim znaleźć jakąś taką normalność. I jakby podam Wam dosłownie tylko jeden, e, <laughs> jedno zdanko z tej książki, nie będę czytała żadnych fragmentów, ponieważ dosłownie już na stronie sto trzydziestej trzeciej, tak naprawdę z trzystu osiemdziesięciu, mamy takie zdanie, kiedy oni widzą się po raz pierwszy po tym uwolnieniu, w takich normalnych warunkach u rodziców właśnie Cory i Mandy, na jakiejś takiej kolacji ten Dean tam przybywa i po raz pierwszy gdzieś tam ją widzi, czuje się trochę niezręcznie, jakby pewna rozmowa przy stole sprawia, że Cora staje się zdenerwowana, gdzieś biegnie do jakiegoś pokoju gościnnego na górze, gdzieś tam siada, jest taka podłamana i on chce ją pocieszyć, chce, się, chce ją przytulić, objąć, jakoś ją pocieszyć. I jest tutaj takie zdanie, dosłownie cztery słowa, ona jest moim domem. I to było takie zdanie, wiecie, sto trzydziesta strona z prawie czterystu, kiedy mówię sobie, okej, to będzie fajne i to będzie jakieś takie emocjonujące i te uczucia bohaterów będą dogłębnie pokazane, więc to jest chyba ta potęga tej książki, ta, ta, to, to, to coś takiego, co się wielu ludziom podoba. Jest naprawdę taka bardzo trudna relacja między bohaterami, ale gdzieś tam wiemy, że oni są sobie potrzebni, ich wsparcie, które było wcześniej w tej trudnej sytuacji i potem no, jest potrzebne i ta, ta relacja ich się rozwija. Natomiast no, może, jak możecie się domyślić, jest to dosyć dziwne dla tej całej struktury rodzinnej. W ogóle, kiedy oni byli w tym zamknięciu przez te wszystkie dni, wtedy gdzieś wypadał ich termin ślubu. <laughs> Także oni byli gdzieś, nie wiem, dwa tygodnie przed własnym ślubem. Także no to jest też kolejny ten <laughs> element, który warto podkreślić. Natomiast no, rodzice nie wiedzą, jak do tego podejść. Mandy totalnie nie wie, jak do tego podejść, mam wrażenie. Czuje się jakaś tak odsunięta na boczny tor. No a Cora oczywiście czuje się totalnie źle z tym, że potrzebuje Deana, że gdzieś tam tęskni za nim, że czuje, że, że czuje komfort tylko wtedy, kiedy on w jakiś tam sposób ją pociesza. Także naprawdę te relacje są dosyć trudne. No i ta druga część książki właśnie ją y, czytamy, czy z nią się zapoznajemy już, kiedy oni wychodzą z tego zamknięcia właśnie z punktu widzenia Deana. I chyba to była część, która najbardziej mi się podobała z tych wszystkich trzech, rozdzielonych oczywiście części. Jakby jego punkt widzenia najbardziej do mnie przemawiał i czytało się to świetnie. Te jego konflikt wewnętrzny, to jak on dochodzi do pewnych wniosków, jak próbuje sobie samemu poradzić z tą traumą, jak próbuje sobie, jak próbuje myśleć o tym, jak Cora sobie radzi z tą traumą, co robi w tym momencie, nie wiem, czy dobrze śpi, czy, czy ma koszmary, tak jak on ma te koszmary i tak dalej, i tak dalej. Natomiast już no, dzieją się rzeczy, które no, gdzieś, rozumiecie, w tej rodzinie pewne zmiany się nakładają na to. No, rodzice, Mandy, Cora, ona się czuje totalnie źle z tym, co się dzieje. I no, dzieją się rzeczy, mówię, nie chcę za bardzo spoilerować. Natomiast potem już będziemy wchodzić w kolejną część książki i to jest już właśnie po tych takich trochę niefajnych wydarzeniach wchodzimy do części książki, która jest z punktu widzenia znowu Cory. Chyba to była część, która tak najsłabiej mi weszła, ponieważ no, są takie pewne rzeczy, które, których do końca nie rozumiałam, chociaż jasne, te relacje rodzinne, relacje z siostrą, ta trauma, to wszystko mogą sprawić, że człowiek trochę irracjonalnie się zachowuje, to jest normalne. Także natomiast no jakoś tak zakończenie jasne, miało to wszystko sens, składało się to wszystko razem, natomiast rzeczywiście ciężko się czytało o tym, jak ci ludzie są zagubieni, jak próbują sobie z tym wszystkim radzić. Myślę, że naprawdę jest to chyba pierwszy raz w tym całym cyklu Smutnych Czwartków, kiedy rzeczywiście nie spoiluję Wam wszystkiego od A do Z, od pierwszej do ostatniej strony, bo nie ma to sensu. Po prostu jeżeli zaciekawiło Was to, co powiedziałam, jeżeli takie przedstawienie dark romansu trochę, to, ten element dark by, był taki ze-, uzewnętrzniony, tak? To była zupełnie inna osoba, która gdzieś tam robiła rzeczy naszym bohaterom, która gdzieś tam jest tym, tym ciemnym, mrocznym elementem. Jeżeli to Was interesuje, a potem gdzieś tam ci nasi bohaterowie, którzy są dla siebie no, opoką, gdzieś próbują wyjść z tych strasznych wydarzeń, także no, inny trochę format tej książki, inny trochę format tej fabuły. Na pewno oczekiwałam czegoś troszeczkę innego niż te, wiecie, jakieś wszystkie stalkerskie, mafijne i tak dalej rzeczy, które gdzieś tam czasami są po prostu kliszami i im więcej krwi, tym lepiej. Natomiast tutaj no, nie do końca o to chodziło i chyba to dobrze, że nie do końca o to chodzi. Gdzieś tam jeszcze są autorzy, czy, którzy są w stanie nam zapodać trochę inną historię, trochę też dramatyczną, trochę jakby brudną i gdzieś tam szokującą, ale mimo wszystko przez to ciekawą i gdzieś tam, która daje jakoś tak na koniec jakieś iskierki nadziei, tak? Także Naprawdę tutaj ta woda, te serca, wszystko gdzieś tam się składa razem ze sobą i, i rzeczywiście bardzo się cieszyłam, że, że tak od razu złapałam za tą książkę. Jak rozumiecie, ja Wam ją polecam. Mam chyba osiem na dziesięć, a na Goodreads cztery na pięć, także jest to całkiem, całkiem spoko ocena i wysoko jak, <laughs> jak na romanse, które czytam. Moi drodzy, polecam, łapcie za ocalałe serca i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!